Działa na jego korzyść.
Jak obwinianie Kardża za kolcogrzbiety pomoże mu dostać koncesję?
Rozejrzyj się. To niby Królestwo Słońca, ale w Złomiankach masz tylko rdzę, pył i cienkie piwo. Sugerowanie, że Kardża wpuścili kolcogrzbiety, żeby zmusić do posłuszeństwa oseramskich robotników? Cóż, powiedzmy, że wszyscy tutaj pamiętają okrucieństwa szalonego Króla Słońce. A skoro kolcogrzbiety uniemożliwiają pracę w dolinie, Ulvund ma mnóstwo czasu, by rozdrapywać ciągle świeże rany.
W dodatku, jeśli Oseramowie odmówią pracy bez tej koncesji, nie będziesz miał wyjścia.
Zgadza się. Odbudowa samotnego światła musi postępować.
A ty jak się tutaj znalazłeś?
Nie uwierzysz, ale sam o to poprosiłem. Nadzorowanie całej doliny w imieniu Króla Słońce? To był zaszczyt. Jest zaszczyt, w sensie.
Ale twoja praca byłaby pewnie o wiele prostsza bez takich osób jak Ulvund.
Ulvund nigdzie się nie wybiera. Jest tu nawet dłużej niż ja. Uważa się za kogoś w rodzaju założyciela Złomianek. Jakoś się z tym typem ugadam. Muszę.
Kolcogrzbiety najpierw widziano na zachód od kamieniołomu.
Tak mówił jeden przerażony robotnik, że niby najpierw ziemia zadrżała, a potem całe stado maszyn zbiegło ze zbocza. Zwinął manatki i biegł, aż tutaj dotarł.
Więc tam zacznę szukać.
Jeśli poznasz prawdę, może Ulvund przestanie obwiniać Kardża za każdy kłopot na tym świecie i może później skupi się na procesie odbudowy samotnego światła.
Podziwiam cię. Jeśli o mnie chodzi, to chciałbym jedynie w nocy.
Hej, myśleliśmy, że już poszłeś.
Zostaw to straży, siostro. Dadzą
Kolcogrzbiet zaraz go dopadnie.
Ukryj się!
Ukryj się w środku, dobra? To chyba jakiś kamieniołom.
Hej, dziołcha, odejdź, to zbyt niebezpieczne!
W dodatku pełen kolcogrzbietów. Nadchodzi! Potrzebuję więcej amunicji.
No, kamieniołom bezpieczny. Javad mówił, że kolcogrzbiety widziano na zachód od kamieniołomu. Muszę sprawdzić, czy jest coś w głębi doliny. Martwy kolcogrzbiet przy wodospadzie. Lepiej to sprawdzę. Wygląda, jakby zginął na miejscu. Może rozpędzony spadł z urwiska? Lepiej pójdę tym szlakiem. Zachowam je na później. Stara kopalnia. Połamane drzewa. Jakby całe stado tędy przegalopowało. Stąd przyszły kolcogrzbiety? Ale jak? Chyba że jaskinia prowadzi poza beznadzieję. Zniszczone tory starej kolejki. Chyba niedawno. A tędy raczej nie przejdę. Martwy kolcogrzbiet? Tory musiały się pod nim załamać, a więc kolcogrzbiety tu były.
Na następną walkę. Dym z głębi kopalni. Silny wybuch? Kolcogrzbiety. Zostały tu uwięzione. Zanim się rozejrzę, muszę się wycofać. Dobra. Lepiej sprawdzić, skąd wydobywa się ten dym. Mnóstwo dymu. Te tunele ciągną się naprawdę dość płomienia, żeby wysadzić całą górę. Na jednej z beczek jest jakaś wiadomość. Zaadresowana do Ulvunda. Wygląda na to, że ta kopalnia miała zostać zamknięta. Ulvund zrobił się chciwy. Drążył dalej i dalej w głąb góry. Javad musi się o tym dowiedzieć. A więc Ulvund drążył za wszelką cenę, usiłując wycisnąć z kopalni ile tylko się da. Do czasu, kiedy pojawiły się kolcogrzbiety. Może któryś z wybuchów otworzył przejście. Tylko skąd?
Zbawczyni? Jakie wieści?
Tropy kolcogrzbietów przy kamieniołomie. Wygląda na to, że wybiegły z kopalni z drugiej strony doliny.
Z kopalni? A skąd stado kolcogrzbietów się tam wzięło?
Nie jestem pewna, ale Ulvund kazał wysadzać skały, żeby dostać się do tuneli poniżej.
Na litość świtu mówiłem mu, że to nie warte ryzyka. Te tunele ciągną się całymi milami, nawet poza beznadzieję.
Nie myślisz chyba.
Wybuchy Ulvunda otworzyły przejście z drugiej strony?
Możliwe. Tak, to możliwe. Jeśli to prawda, musimy to tylko potwierdzić. Śledztwo tak dokładne, tak rzetelne, wspierane przez samą zbawczynię.
Dobrze, to będę szukać. Muszę iść.
Oczywiście.
Trupów zapewne jak się.